Witam serdecznie w kolejnym odcinku gameplaya do gry The Evil Within. Dzisiaj w rozdziale 12 wybierzemy się na przejażdżkę.
Thank God you're all right. How did you get here?
It wasn't easy. At least I haven't had any more episodes.
I wish I could say the same.
Hey, I think I might have found us some transportation.
This thing gonna run?
Only one way to find out.
What are you doing?
A Kidman wparowała jak do siebie.
Answer me.
Uuu. No to mamy... Wygląda jak jakiś kleszcz <laughs> pająkowaty. Dobra. Nic na razie nie mogę zrobić.
Damned if I'm going to die in here.
Nie wiem, co tu postrzelać. A jaką mam kuszę? Jakiś robal mnie złapał. Dobra. Amunicja, amunicja. Dobra, jedzie. Przeładować. Kurna, co za... A, mamy tutaj kupę amunicji.
Turn there!
No chyba nie ma co w niego strzelać, nie? Dobra. Dobra, ktoś nam zblokował. Ale tu już mi się to nie podoba.
I don't know how long we'll be safe here.
O, dobra, już widzę.
Now what?
Dzieje się.
Sebastian, they're above us! Watch out! They've got dynamite! One down!
Jest następny. Tą beczkę mogę wykorzystać. Ciekawe. Gdzie jeszcze się pokażą? Chyba jest jakiś gdzieś. Idą.
Enemy to the right!
A, to są ci w masce. Ale dobra, to może tak. To był chyba dobry wybór. Tylko z tej jednej strony będą? A, tutaj. Nie, gdzie?
Get to cover. They're shooting from above.
Good night.
Wow. Ten... No. Dlaczego nie mogę? Nie mogę go w ogóle? A.
More of them on the move.
Don't get rattled.
Die!
He's down.
Dobra. To poszło dobrze. Jeszcze.
Hey!
Po nogach dobrze jest strzelać.
You're gone!
Dobra. O.
On top of us! There's too many!
More of them!
28, jakaś amunicja czy coś? Nie. Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Leave these ones to me.
A, nie można. Dobra, dobra, bo to fabularnie przecież on mówił, żeby go zostawić. To pewnie chodziło właśnie o to, żeby wysadzić tę cysternę.
That was a close one.
Ładujmy. O, pojedzie w końcu? Pojedzie.
Keep us to the left up here.
O, słyszę strzały. O kurna, jestem. O. Robaki znowu idą. Znowu trzęsie. Znowu je wypluję. Jest larwa. Ja się nią zajmę. O, mam nadzieję. Te larwy zostawiają amunicję. Dobra. Odpuśćmy sobie.
Get this thing moving!
A, granat. Może znowu zaliczy jakiś budynek na zakręcie. O kurde, pięknie. Zakaz wjazdu wysokim pojazdom.
Where are we heading, Joseph?
I've got a theory. We seem to be moved around an awful lot, almost as if by someone's will. So it's nearly impossible to get any sense of the geography around here. But the light, Beacon Mental Hospital, it's always in the distance.
This thing you found me hooked up to. I've seen it in more than one place.
Yeah, so have I. It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure.
The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to be closer to the lighthouse. It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it.
So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital.
Exactly.
Nice work, Detective.
The right side looked like it led more directly toward the hospital.
O, snajper.
No!
Snajper.
Just get us out of here!
There's an ambulance there. There might be some kind of first aid. I'll go.
No, I'll do it. Don't let any of them on board.
Okej. Tu jeszcze ten z dubeltówką. Tam jest jeszcze. O. O. Wow. Dobra. Chyba jednak poczekam, aż będzie bliżej, albo się zatrzyma właśnie. O, żel mogę zebrać. To jest z tym strzelaniem. Co tutaj mamy? Zapałki. Zapałki nie. Żel. Tu jest jakaś kusza. Kusza nie. Nie, podpalać nie potrzeba. Jest amunicja. Strzykawka to może jak będę wracał. Co my tutaj mamy? Tu. Pełne, pełne. Wymaga części. Zamrażający. Zamrażający. Spróbujmy. Spróbuję sobie podejść powolutku i wykorzystać jakąś inną broń może.
Up. To nie tak miało wyglądać. O, nie, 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 nie. Czy oni wszyscy muszą biegać z dynamitem? Dobra, ona nie ma dynamitu, ale... Dobra, jest chociaż żel. Chociaż tyle dobrego z tego. Nie strzelaj do mnie. I żel. Jest ammo. Coś tam jeszcze jest. O, pułapka. O. O nie. O. <laughs> Rzucił dynamit i ona ją rozwalił. Oj. A, tam jest kurna jakiś snajper. Snajperka. Gdzie jest snajperka? Tu. Dobra. Przeładuję. Żel. Tutaj. Okej. O, żel jeszcze. O kurde. O kurde. Ale bym się zrobił. Tutaj tędy mogę przejść? Mogę. To tutaj naokoło. O. Nie widzę, jaki to jest przeciwnik.
Dobra, cofnę się. Żel tam widzę. Coś więcej? Jest. To tutaj jest. O, fragment mapy 24. Nawet nie widziałem, tylko mi się pokazał podpis podnieś i... Dobra, to może wezmę sobie zastrzyk, skoro tutaj mam do uzupełnienia następną i tu jest ten hemostatyk, ratunkowy środek tamujący upływ krwi do stosowania na ranach. Bandaż zawiera środki lecznicze i jest łatwy w użyciu. Bardzo ładnie. To wracamy do Josefa. No tak, oczywiście. To byłoby zbyt piękne, gdyby było takie proste. Gdzie on jest? A. Kurde. Dobra, przestał. O kurde. O kurde, a tam jeszcze ich jest kilku. O kurde. Wo, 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 wo.
Gotta get my hands on that machine gun.
A, dobra. Nie, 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 spacja. A, dobra, ja wziąłem, chciałem zeskoczyć, a się okazało, że on sam zszedł. Wow. Mogę samochody też rozwalać? A... Nie, tu nic nie ma. To się... O. Dobrze, że nie mają cela dobrego. <laughs> Ale mięso armatnie. Jeszcze patrzę, czy mnie stąd nie podejdą, a tam idą. Ciekawe, czy będzie z nich jakiś żel. Nie powiem, bo by się przydał.
Please hurry.
Czy to już?
Come on!
Chyba już.
Sebastian!
Nie, dobra.
Please hurry.
O, tu jeszcze jakiś.
Keep them off me!
Wow, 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 wow. Jednak ich było za dużo jeszcze. Oj, tutaj się żel pojawił. Teraz się żel pojawił. Przeładujmy pistolet. Amunicja. Nie mogę. Żel. Żel. I to wszystko? A to jest amunicja. A, zapałki. Dobra, chyba tutaj nic nie ma. Była ta apteczka gdzieś. Ale dobra, odpuszczę ją sobie. Dalej leczymy Josepha.
Shit.
O, w mordę.
Let's get out of here fast.
I'm gonna push through!
A, teraz
It's gonna get a little rough!
każe mnie kierować. Dobra, powiedzmy, że postaram się samochodów nie porozwalać, ale zombiaki czemu nie? Ło, ło, żeby tylko nie o, dobra. O, Rubik. O, lecimy. Latający autobus. Twarde lądowanie to się nazywa. A, i mamy koniec rozdziału 12. To był niezwykle krótki rozdział, muszę przyznać. No ale strzelanie z tego karabinu było całkiem fajne. Także wyjątkowo krótki odcinek, ale bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i cóż, zapraszam na kolejne odcinki gameplaya gry The Evil Within. Zbliżamy powoli się już do końca. Coraz więcej tajemnic odkrytych. Już wiemy, że tutaj kluczowa jest oczywiście latarnia. Ale tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!